Jak sytuacja na froncie?
Scoia'tael mordują ludzi, zakon morduje nieludzi, pomiędzy nimi krążą żołnierze Foltesta starający się zaprowadzić porządek. Z grubsza mamy remis.
Nie wygląda to dobrze.
Nie jest tragicznie. Po tym jak odczarowałeś Addę, Foltest wyraził chęć zawarcia tajnego sojuszu z Lożą. Postąpił jak przystało na rozsądnego monarchę. Loża udzieli mu wsparcia, dzięki któremu utrzyma tron i zaprowadzi porządek w Wyzimie.
Udało ci się zrealizować swoje tajne plany.
Między innymi dzięki tobie, Geralt. Ale najważniejszy jest fakt, że uda się ocalić setki istnień.
Triss.
Wiem, Geralt, wiem. Geralt?
Jestem pewien, że baza Salamandry znajduje się w Starym Dworzyszczu.
Też tak uważam. Dlatego przed odejściem z zamku zaopatrzyłam się w klucz do krypty. Można z niej przejść do katakumb pod dworzyszczem.
Jesteś genialna.
Idziemy?
Jasne.
Skoro chcą walki, będą ją mieli. Niemal mi cię żal. Nie powinieneś był zadzierać ze mną. Geralt, to nie ma sensu. Musisz się śpieszyć, bo nie wiadomo, co knuje salamandra.
Więc chodźmy.
Nie, ja zostanę. Zostało mi jeszcze sporo mocy, a te mutanty naprawdę mnie wkurzyły. Właduję w nich trochę ognistych kul.
Nie, Triss, to zbyt niebezpieczne.
Od kiedy pytam cię o pozwolenie na pakowanie się w kłopoty? Albo ty mnie, skoro przy tym jesteśmy?
Triss.
Nie ma czasu, nadchodzą następni. Idź już wreszcie. Nie znoszę łzawych pożegnań.
Do zobaczenia, Triss.
Wiesz, że Rayla miała do ciebie słabość? Zawsze cię podziwiała. Szkoda, stanowilibyście dobraną parę.
Kończmy tę farsę.
Rzekłeś, oto Kościej, stworzony specjalnie do walki, zabójca doskonały.
Jesteś straszliwie irytujący. Do tego porąbałeś owoc mojej długiej pracy, mojego kościeja. Cóż, trzeba będzie rozwiązać sprawę bardziej tradycyjnymi metodami.
Nie mogę się doczekać.
Jak to groźnie zabrzmiało, gdzie się nauczyłeś tych teatralnych sztuczek? Nieważne. Uprzedzałem cię, że sikanie pod wiatr bywa opłakane w skutkach.
Za dużo gadasz, Javed. Czyżby strach cię obleciał?
Tym razem wysikałeś się na tornado. Zabić go.
Twoja kolej, Javed.
Dawno nauczyłem się polegać wyłącznie na sobie. Zanim cię zabiję, chcę, żebyś o czymś wiedział. Triss Merigold jest właśnie wleczona do laboratoriów. Pozwolę mutantom, żeby zabawili się z nią w nagrodę. Później będą tortury. Mam dla niej zaplanowany specjalny repertuar. Same złote przeboje. Wiesz, że każdego można złamać, to tylko kwestia czasu. Ona jest strasznie uparta, więc to będzie długo trwało. I co powiesz, Wiedźminie? Dalej będziesz zgrywał zimnego twardziela?
Powiem ci. Nie robi to na mnie wrażenia, bo blefujesz. To ty się boisz, Javed. Nasyłasz na mnie morderców, mamisz pięknymi słówkami, grozisz śmiercią. To wszystko dym w oczy. Umierasz ze strachu i odwlekasz to, co nieuniknione.
Alar Zar Pintala!
Berengar?
Już myślałem, że nie zdążę. Przyda się pomocna dłoń?
Jasne. Przyznam, że przez chwilę nie byłem pewien. Zaskoczyłeś mnie.
Przemyślałem parę spraw.
Wróciłeś, tchórzu. Wiesz, jaka kara cię czeka? Ale możesz jej uniknąć. Zabij Geralta z Rivii, a zastanowię się nad okazaniem łaski.
Twoje groźby już na mnie nie działają. Szykuj się, czarowniku. Idę po ciebie. Spotkamy się jeszcze, wilku.
Berengar podjął decyzję. Wiedział, gdzie ukrywa się Javed. Wiedział też, że prędzej czy później znajdę czarownika. I wiedział, że samotna walka to samobójstwo.